Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj jest wielki dzień dla Lewicy, wielki dzień, ponieważ realizujemy naszą obietnicę wyborczą. Przygotowaliśmy wstępną wersję projektu Leki za pięć złotych, tak żeby już nigdy w Polsce nikt nie musiał odchodzić od okienka, okienka aptecznego bez wykupienia leków. W Polsce niestety mamy do czynienia z bardzo, bardzo poważnym problemem. Problemem dotyczącym tak naprawdę w zasadzie wszystkich. Młodych, starszych, mieszkańców dużych miast i wsi. Problem ten objawia się w postaci niemożności wykupienia recepty. Jeżeli chcemy, żeby nasze społeczeństwo było zdrowe, żeby pracownicy wracali do pracy, żeby rodzice mogli swobodnie zajmować się swoimi dziećmi, żeby nasi rodzice, dziadkowie wracali do zdrowia po chorobie, to musimy zapewnić im dostęp do tanich leków, tak żeby mogli się leczyć, żeby nie musieli wybierać, czy w tym miesiącu kupią chleb, czy kupią leki. To jest dosyć nagminne, że w aptece zostawiamy nie tylko pięćdziesiąt czy sto złotych, ale nawet dwieście, trzysta złotych miesięcznie. To jest koszt, na który nie może pozwolić sobie wiele osób w Polsce. Mamy oczywiście refundację, ale refundacja nie jest pełna, refundacja nie prowadzi do tego, że ludzie recepty wykupują. O tym, jak wygląda konkretnie sytuacja, opowie poseł Marek Rutka. Ja tylko bardzo krótko o samym projekcie, który dzisiaj zaczynamy konsultować. Zostanie on wysłany do wszystkich organizacji pacjenckich, producentów leków, do wszystkich organizacji, które wyrażą zainteresowanie, tak żebyśmy mogli ten projekt dobrze skonsultować, żebyśmy mogli ten projekt pokazać, porozmawiać na temat zapisów i rozwiązań, które proponujemy. Są tutaj zmiany rewolucyjne, jeżeli chodzi o refundację leków w Polsce. Zakładamy, że leki, które będą refundowane, nie będą droższe niż pięć złotych. Jest to dla nas bardzo ważne, żeby utrzymać współpłatność po stronie pacjentów po tak, na, na tak niskiej wartości, ponieważ to symboliczne pięć złotych to jest coś, na co wszystkich będzie nas stać. Te zmiany tak naprawdę pozwolą na to, żeby producenci leków nie drenowali budżetu państwa, a żeby pacjenci mieli dostęp do tego, czego potrzebują, czyli leków, które pozwolą im wyzdrowieć. Ta ustawa, ten projekt zakłada przeniesienie odpowiedzialności z pacjentów na system ochrony zdrowia. To znaczy, to nie pacjenci będą musieli szukać leków zastępczych. To nie pacjenci będą musieli szukać tańszych leków, które, na które będzie ich stać. To system będzie im gwarantował, że te leki po prostu będą mogli uzyskać w cenie maksymalnie pięć złotych za opakowanie.
Potrzebujemy tego, ponieważ e, niestety odchodzenie od okienka aptecznego jest nagminne.
Dokładnie. To, co powiedziała posłanka Zawisza, siedem miliardów trzysta milionów złotych, tyle wynoszą długi polskich seniorów. Seniorzy nie zaciągają tych zobowiązań po to, aby wyjechać na luksusową wycieczkę, czy żeby zakupić sprzęty do domu. Te długi polski seniorzy i polskie seniorki zaciągają na wykupienie leków. osiem procent z nich odchodzi z kwitkiem spod okienka w aptece. Niestety nie stać ich na wykupywanie przepisanych przez lekarzy leków. Leki za pięć złotych to dla budżetu państwa w ostatecznym rozrachunku bardzo duża korzyść. Po pierwsze, dzięki temu polscy seniorzy i seniorki będą mogli korzystać z terapii, które są zalecone przez lekarzy. W związku z tym nie będzie też koniecznej drogiej hospitalizacji czy leczenia powikłań. Także dzięki temu projektowi z-, z-, zwiększy się skuteczność terapii z jednej strony i w finalnym rozrachunku będą to oszczędności dla budżetu państwa.
Proces konsultacji zostanie zakończony z końcem tego roku. Na początku tego roku, na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego projekt zostanie złożony. Mamy nadzieję, że spotka się z przychylnością nie tylko partii opozycyjnych, ale również Prawa i Sprawiedliwości. Tanie leki dostępne zarówno dla seniorów, jak i dla wszystkich potrzebujących to była obietnica Prawa i Sprawiedliwości, więc my mówimy sprawdzam. Mamy dla was projekt, który nie będzie kosztował budżetu państwa. Mamy dla was projekt, który zapewni, e, zapewni wszystkim, nie tylko seniorom i seniorkom, wszystkim, którzy tego potrzebują, tanie leki. Lewica jest opozycją merytoryczną. Chcemy rozmawiać. Dlatego poza konsultacjami z organizacjami pacjenckimi, z producentami leków i wszystkimi tymi, którzy będą chcieli z nami porozmawiać na temat tego projektu i zaproponować poprawki, zmiany bądź, bądź przesłać swój komentarz, będziemy chcieli konsultować go również z partiami sejmowymi. Mam nadzieję, że już niedługo Polki i Polacy będą mogli cieszyć się tanimi lekami i nie będą musieli decydować, czy kupować chleb, czy kupować leki. Powinniśmy jako państwo dać im gwarancję tego, że będą mogli się leczyć. Tak jak trafiają do szpitala i państwo płaci za ich leki, tak powinniśmy wprowadzić system, który umożliwia leczenie każdemu, niezależnie od tego, jak, ile tak naprawdę zarabia i, i jak bardzo majętnym człowiekiem jest. Dziękuję.